Magda jest pewna, że Marlena kłamie i wcale nie jest chora na białaczkę. Zamierza natychmiast powiedzieć o tym Wackowi.
Chłopie, błagam cię, nie rozumiesz tego, że ona nawet nie wie, nie umie powiedzieć, u jakiego lekarza była i gdzie ten lekarz przyjmuje.
Co, gadałaś z nią o tym?
Tak, ale to już nawet nie o to chodzi, no proszę cię, przecież ona po prostu nie wygląda na chorą. Nie mów mi, że tego nie zauważyłeś.
Tak, ale Marlena mi mówiła, że to jest takie stadium, gdzie nie ma żadnych objawów.
Stadium, no. Nie ma objawów, bo nie jest chora. Zrozum to, oszukuje cię. Oszukuje cię dlatego, że nie chce, żebyś jechał w trasę.
Wiesz, też o tym myślałem, no ale kurde, no Marlena nie okłamałaby mnie w takiej sprawie, no weź, jeszcze kto normalny kłamie na temat białaczki?
No, <laughs> moim zdaniem Marlena nie jest normalna.
Dobra, gdzie ona jest? Muszę z nią pogadać.
W kiblu.
Po rozmowie z Magdą Wacek zaczyna mieć wątpliwości. Jednak ciężko mu uwierzyć, że Marlena mogłaby go aż tak oszukać. Dlatego chce z nią to natychmiast wyjaśnić.
No ale wyobraź sobie, jaka menda.
Nie wiem.
Jak na ciebie naskoczyła po prostu. A ty to co robisz? No, co ona ci nagadała?
Dobra, szczerze, jesteś chora czy nie?
No pewnie, że jestem, a to, co ona wszystko mówi, to kłamstwo.
To dlaczego zawsze jak pytam cię o chorobę, to zmieniasz temat i... I dlaczego w ogóle nie dałaś mi pogadać ze swoimi rodzicami? Co, może teraz powinienem do nich zadzwonić?
A nie się waż do nich dzwonić.
Ale żałosna ściemniara.
Zamknij się, dobra?
Nie, nie zamknę się, ty się zamknij, kłamiesz.
Miałaś się zamknąć!
A co to za wrzaski? Czemu tak krzyczycie?
Nic, pani profesor.
Właśnie, że ważne i... Marlena kłamie. Marlena mówi, że ma białaczkę, a to nie jest prawda. Mówi te wszystkie kłamstwa tylko i wyłącznie po to, żeby Wacek zrezygnował z trasy.
Marlena, Magda mówi prawdę?
Miałaś się zamknąć.
Marlena, dlaczego kłamiesz, że jesteś chora? No mów. Mogę zadzwonić do twoich rodziców i wszystkiego się dowiedzieć.
Pani profesor... No, może ja nie tak do końca jestem chora.
Nie wierzę.
No Wacek, no ale po cholerę ci ta cała trasa.
Od początku myślałem, że robisz mnie w jajo, ale tak, no i teraz fajnie, no dobra, nie.
Wacek, no ale...
Nie, nic już do mnie nie mów. Na razie, koniec.
Boże, co ja zrobiłam? Przecież chciałam tylko, żeby Wacek został w Krakowie tu ze mną, a nie jechał w jakąś głupią trasę koncertową. A teraz co? Straciłam go na zawsze.